Ktoś będzie mi marudził, że w Polsce autostrady są drogie, to jak mu powiem, że tak nie jest, <laughs> to to jest hit, nie? Podjeżdża policja, zawija ekipę, zjeżdżamy na jakiś plac. Powód no, mógł być, nie mówię, że nie. <laughs> Karma jest suką, jak to mówią, nie? Nie trop na mnie. Się kurwa śmiejesz, <laughs> ty żeś ten pokój załatwił. Zobaczcie teraz, nie? Gdzie będziemy mieli pokój, tam jeszcze pikuś, ale próbujemy samochody zaparkować na parkingu, nie?
Tylko mów mi kiedy kurde ten, nie? Kiedy zahaczę.
Dobra.
Bardzo fajnie, bardzo dobry wyjazd.
sto osiemdziesiąt trzy chuj wie czego. <laughs> To taka waluta, nie?
Zaczęło się dobrze, chłopak ogarnięty, spokojny, no ale kończy wkurwiony, nie?
Nie przeklinaj, ty cały wyjazd przeklinasz. Mama to będzie oglądała.
Narcyz nie, nie z tej ziemi. O, właśnie o tobie mówimy.